Witajcie, kochani. Ale jest ciepło. Powiem wam, że jest bomba. Cudna pogoda. Poza tym, że jestem zakatarzona. No jesteśmy tak troszkę chorzy po dziecięcych grypach. Kawę sobie zrobiłam przed chwilą, bo w sumie wróciliśmy z zakupów. Pojechaliśmy po dwie rzeczy. Po buty dla dzieci. Dokładnie Adidas. Tak. Czekajcie. Pojechaliśmy po Adidasy, a chciałam powiedzieć, że coś się chyba pyli, bo rano mnie tak nie męczył katar i oczy mnie zaczęły strasznie piec. Ja nie wiem właśnie. Już taki tusz hipoalergiczny kupiłam, a te oczy po prostu są takie... Wychodzę z pracy i ewidentnie mnie coś piecze w tych oczach i tylko taka wycieram się i potem tutaj jestem taka czarna. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Głowa mnie rozbolała. Jest fajnie, ale coś... Wydaje mi się, że to coś się pyli. Na bank. A teraz... Nie no, muszę jeszcze nos wydmuchać, bo mnie po prostu przytyka. Ewidentnie czuję, że coś mi tam po prostu w środku siedzi. O, wzięłam tabletkę na ból głowy, bo powiem wam, że... O, Bozia mnie ukarała. Tak by pewnie mąż powiedział, bo weszłam do domu i trochę pokrzyczałam. I to zdecydowanie Bozia mnie ukarała, dlatego mam katar. I nie mogę mówić, bo po prostu wiecie coś, zaczynam mówić i czuję, jak mi po prostu zatyka w nosie. <coughs> Nie wiem, ewidentnie coś się dzieje. Mam nadzieję, że to tylko alergia, bo tabletki na grypę w tym momencie biorę. Nie mam potwierdzonej grypy, ale biorę właśnie, bo no, mamy w domu dalej zakażenie, tak. Chociaż dzieci już świetnie wyglądają, więc myślę, że to już zakażenie zniknęło. Tylko że gdzieś tam jeszcze lekko myślę tak z mężem. I teraz dążę do tej historii, że pojechaliśmy kupić dzieciom buty, tak? Adidas. Dla Wojtka, dla Krystiana. Takie, wiecie, ala wyjściowe. I tak ściuchają, i tak ściuchają, no ale powiedzmy tak, nie za drogie, fajne Adidasy.
Kupiliśmy wszystko, tylko nie adidasy. W sumie Wojtek ma adidasy kupione, bo on jest mały, jemu łatwiej kupić, tak? Nie wymyśla, nie wybrzydza. A dla Krystiana to w sumie nic nie było. Nic, nic. I się śmieję, bo w Sinsayu płaciłam za zakupy. Już kazałam tam mężowi z dziećmi wyjść i pani powiedziała cenę, 200 coś. I tak mówię, matko, miałam dzieciom buty kupić. <laughs> A pani zaczęła się śmiać. <laughs> No tak też się zdarza. Wyprzedaże są, wyprzedaże tam chyba międzysezonowe to się nazywają wyprzedaże. Dużo nie kupiłam, powiem wam, ale kupiłam fajne rzeczy. Nie dla siebie nic. To nie był ten moment, żebym ja sobie coś miała kupić. Wiecie co, dostałam odpowiedź wiadomości na OLX-ie i po prostu cały czas mi wyskakuje powiadomienie, że ta wiadomość jest. Chyba że ta pani coś pisze po prostu cały czas. Pierwszą rzeczą, jaką kupiliśmy, była taka jesienna kurtka granatowa dla męża. Niestety nie było dużo w rozmiarach, więc wziął L-kę. Dobrze wygląda w L-ce. Spokojnie bluzę pod nią wsadzi. Z 80 na 50 zł. Taka zwykła granatowa, ona chyba gdzieś jakiś znaczek miała, albo mi się wydawało. No dobra, wydawało mi się. Taka wiecie, zwykła, nie wiem, watowana kurtka granatowa, ciemna granatowa. Najzwyklejsza. Zastanawiam się właśnie, czy Krystianowi nie wziąć kurtki, ale w sumie może coś tam jeszcze mu się dobierze. To jest pierwszy zakup. Drugą rzeczą to po prostu, no zakochałam się. Z 70 zł na 40, a miałam kupon jeszcze do Sinsaya na 10 zł. Zobaczcie. Kurtka taka, wiecie, przeciwdeszczowa. Na plecach jest ocieplana. Najpierw czekajcie, ja mam tak. Tak, tu jakiś mamy, co my tu mamy? A, dinozaura. Piękny kolor, taki niebieski. Taki zielony, taka pistacja. Taki, wiecie, zgarza pastelowy zielony. O, takie kieszoneczki. Ale mnie przytyka, powiem wam, że masakrycznie. Od środka pikowana, ocieplana, ale widzę, że rękawy już nie ocieplane. Odblask. Z tyłu jest odblask, nie ma kapturek. Wiecie co, pomyślałam, że będzie genialna na jesień. Tak wiecie, do przedszkola już tak deszczyk pada, nie pada. Jest niby chłodno, ale nie chłodno. No, strasznie mi się spodobała.
Dla Wojtusia będzie czekała na jesień. <coughs> Ewentualnie ją wywiozę sobie. Nie, na działkę nie, bo to za grube będzie na działkę. Ja na działkę co innego mam. I wzięliśmy rozmiar 122. Przymierzyliśmy, więc spokojnie rękawy są już długie. Prawie sięga mu do kolan. Więc myślę, że to jest idealny rozmiar dla niego. Nie wiem, czemu obawiam się, że za chwilę Wojtek przyjdzie. Bo mam wrażenie, że coś słyszałam. Może nie. Może mi się uda nagrać w ciszy i w spokoju. Następna rzecz. A. Mówię, pytam się, Wojtek, chcesz taką bluzę Batmana? Nie, ja chcę prawdziwego Batmana. Ale mówię, zobacz jaka bluza. Nie chcę jej. Mówię, to zanieś ją do kasy. Okej. <laughs> Myślę, żal nie brać, zwłaszcza, że z 30 na 18 zł. Tu było jeszcze 25, a tu już jest 18. Zwykła czarna, tylko że fajna jest, bo jest nieocieplana. Tak, nie ma tego miśka. I widzę, że z tyłu ma coś takiego. Więc myślę, że spoko. Dalej. Mąż wziął sobie koszulkę z 30 na 20, bo Krystian takiej nie chciał, więc jak Krystek nie wziął, to sobie mąż wziął taką z piłką. <laughs> Taka, wiecie, na lato. <coughs> O Boże, zatyka mnie. Bo nie musiałam, że innej rzeczy mi brakuje, wiecie co. Jeszcze tyle rzeczy wziąłam z Sinsayu. Dalej. Mąż znalazł trzypak koszulek. Wzięliśmy na rozmiar 116 i tu jest cena 26, a na promocji 20. Więc mamy trzypak takich koszulek dla Wojtka. Za tu rakieta granatowa, a taka zwykła, klasyczna. Oczywiście 116, więc to spokojnie sobie do jesieni poczeka, ale wiecie, żeby coś tam miał. I tutaj takie rakiety. Powiem Wam, że o ta to wygląda trochę jak piżama. To jest taki siwy. Takie rakiety, ale gdzieś mi się kojarzy z piżamą. No ale okej, za 20 zł trzy bluzki jak najbardziej. Dla dziecka, którego rośnie, no problem. A, Krystian sobie też wziął koszulkę. No ale może skończymy na Wojtku. Wojtuś się zachwycił koszulką z Iron Manem. Wiecie, tylko dlatego, że jest oto. Bo tu jest złoty.
A tu jest taki, wiecie, muszę ją wygłasiać, srebrny. Tak, kosztowała wcześniej 18 zł, teraz 12. Dużej przeceny nie ma, ale wzięliśmy 122. <coughs> Bo powiem Wam, że jakaś taka wydaje się szeroka, a wąska i dlatego wzięliśmy taką większy rozmiar. Ale nie oszukujmy się, idzie lato, a Wojtek naprawdę nie bardzo ma, wiecie, jeszcze oblizuję palce, żeby spodnie podciągnąć. <laughs> Co? Bo planujemy, żeby dzieci na dworze. Zaczyna się, dzieci na dworze szaleją. Właśnie, bo my planujemy ogólnie, jak ja będę pracować dalej, bo to jest też wszystko pod znakiem zapytania, bo tak naprawdę ja nie wiem, do kiedy mam umowę, bo ja mam zastępstwo, więc to wszystko, wiecie, z dnia na dzień może się okazać, że będę siedzieć dłużej, albo się może okazać, że nie będę siedziała dłużej. O matko. Więc się wszystko okaże.
Nie szukaj lulka. Na dole.
Co?
Szukaj lulka.
A byłeś w piachu?
Mojego. Lulka.
Aha, chciałam powiedzieć, że masz katar.
Tak.
No to idź tam, picie w kuchni stoi. Możesz iść do swojego pokoju i rączki umyj.
O nie.
A zamknij mamie drzwi. Jestem pewna, że wróci za chwilę. Jestem pewna. Co ja mówiłam? Nie wiecie przypadkiem? Tak, o tej pracy, tak, że w sumie i planujemy na jakiś okres wakacyjny zapisać go do przedszkola, w sensie takim, że do dwóch. <clears throat> Do tych, co mam najbliżej, czyli do tego, co chodzi obecnie i do tego drugiego, co chodził Krystek. Na osiedlu tutaj na Obrońców. Do tych dwóch planuję go zapisać, do pozostałych dwóch, bo u nas są tylko 4, nie planuję go pisać, ponieważ nie wiem, czy mi się będzie chciało tak daleko lecieć po niego, bo jeden jest... Jezu, no jeden i drugi jest <laughs> daleko. Więc no nie wiem, tak? Nie wiem, czy mi się by chciało. Na przykład na 8 rano go zaprowadzić, no to tak Ja bym poszła szybko, tak? A z nim to ja nie wiem, czy ja nie musiałabym z pół godziny wcześniej wyjść. Ale wszystko się okaże w praniu, więc jakieś bluzki musi wyjściowe mieć, tak? Bo na plac, na plac, na działkę, na działkę. Już tak, już kłóci się, bo też chce przyjść nagrywać. Krystianowi wzięliśmy koszulkę, rozmiar M, już z działu męskiego. Ostatnio dużo właśnie z męskiego mu kupuję. Z 30, tu jest 40, tu jest 30, a ostateczna cena 20. Taka. Ryki i Mort. O właśnie, Ryki i Mort. Nie wiem, czy pamiętacie, to taka dziwna bajka była. W sumie to taka bajka dla dorosłych. Ale dzieci mają własne prawa. Dobra, i ostatnią rzeczą, to już Wam tak nie będę dosłownie pokazywała, bo to mój nastolatek może się obrazić, ale powiem Wam, że męska bielizna jest na wyprzedaży w Sinsayu i jest męskie, skarpetki są na wyprzedaży. Skarpetek oglądałam, ale w sumie nie byłam pewna, czy potrzeba Krystianowi, ale na pewno wiedziałam, że potrzeba Krystianowi gacie. I jedne gacie, bokserki. <coughs> Więc jedne wzięliśmy XS, jedne i drugie wzięłam dla Krystiana XS i uważam, że dobrze wygląda w takim rozmiarze. Nigdzie go nie gniecie, przynajmniej tak mi się wydaje. Wiecie, to nastolatek, to się tak dużo nie dowiem na ten temat. I tak, tutaj mam z Marvela. No dobra, może się nie obrazi. Z Marvela dwupak za 18 zł. I zwykłe sinsayowskie, trzypak, tylko mi tu powypadało, 28 zł. Więc taki nasz zakup w Sinsayu. I w Sinsayu tak z kuponem wydałam 215. Dużo. No ale kurtki, tak? Kurtki, no kurtki, co tam jeszcze? Takiego było droższego. Kurtki, no i te bokserki 20 parę. A tak to wszystko poniżej już 20. I poszliśmy do Pepco. Pepco, Pepco. Wojtuś wziął sobie Adidasy, chociaż go najmniej Adidasy interesowały w Pepco. Te z Króla Lwa, jasne, ale myślę, że liczę na to, że one za chwilę nie będą mocno brudne. Wzięliśmy 27, bo 28 był mocno za duży. On ma dosyć małą tą stopę. Jak na dużego chłopaka, bo jest taki, wiecie, sztuszy, mój bambołek mały, to stópkę nie ma za dużej. Jest 27.
40 zł kosztowały. No myślę, że na wiosnę, tak wiecie, to jest z myślą o przedszkolu i z matką na zakupy. Tak. Tu też już więcej trochę Wojtkowi wzięliśmy. Wojtek wybrał sobie sam kaszkietówkę. Nie wtrącałam się, myślałam, że skusi się na Spidermana, albo Batmana, albo na te takie, wiecie. Nie, on powiedział, że chce tą. Że o, ta jest świetna. Więc myślę, okej, jak ta jest świetna, no nie znam się już w tym wieku. 10 zł taka kaszkietówka. Mamy rozmiar 52, to jest 1,5 roku do 4 lat. Ale ja uwielbiam dzieci w kaszkietówkach. <coughs> Przepraszam. Sobie wzięłam baterię. Sobie. Jeszcze w Sinsayu była jedna bluzka fajna i wiecie co, w dziale męskim zastanawiałam się, czy nie wziąć sobie taki zwykły t-shirt, ale miał tak ładny różowy kolor. No, tak mi się teraz przypomniało. Przypomniało mi się dlatego, że zobaczyłam tą koszulkę, bo to taki malinowy. U Was to taki pomarańczowy, ale on jest taki malinowy. W Pepco jest wyprzedaż sezonowa do minus 50%, chociaż ja minus 50% nic nie widziałam. I co mogę powiedzieć? Na dziale dziewczynki jest w czym wybrać, bo na dziale chłopaka absolutnie. Z 15 na 9 zł, wiecie, na lato, no myślę, że spoko. Była jeszcze taka biała, ale to wiecie. Chociaż i ta też zaraz będzie taka niedoprana. I drugą koszulkę wzięłam z Astra. Jaką to miał? Dobra, to jedno. Nieważne. Z iluś tam, a chyba z 15 na 7. Tamta rozmiar 116, a ta 122, bo nie było, były albo małe, albo 122, więc wzięłam 122. Mężowi mojemu podobała się bluza, ale żałował na nią 4 dychy, więc teraz ją kupił na przecenie za 3 dychy. I pytam się, a ile wcześniej kosztowała? Nie wiem, z 8 dych. Mówię, z 8 dych? A w końcu nie wiem, czy on dobrze powiedział. Nie, wcześniej kosztowała 4 dychy. Ale jemu się podobała, mówię, idź se weź, bo wiem, że ci się podobała. To jest ta sportowa, widzicie, o ta firma. Jaki on sobie wziął rozmiar? XL-kę. Taka, wiecie, zwykła sportowa, siwa, z takim napisem bluza.
Szczerze, sama bym sobie ją kupiła z działu męskiego, bo na dziale damskim nie są takie fajne. Ja nie wiem, gdzieś męskie lub bluzy bardziej mi się podobają, są takie, wiecie, fajne. Chociaż taką to ja bym sobie kupiła na zamek. <clears throat> Bo nie mam żadnej takiej fajnej bluzy właśnie na zamek. I żeby nie być, że sobie nic nie kupiłam, to sobie na pocieszenie wzięłam bluzkę z 25 na 17, 2XL. Stwierdziłam, że wezmę sobie taką szerszą, z jakimś napisem, nie wiem jakim, ale taka, wiecie, zwykła, luźny, biały t-shirt do latania. I koniec. Tak, w Pepco wydałam 100 coś złotych. I tylko mi zostało teraz kupić Krystianowi buty. Krystianowi buty i nie wiem. No i wiadomo, coś tam się zawsze dokupi co chwilę, żeby było. Dobra. Idę ściągać metki i co do prania, co do prania, co nie do prania, to do schowania i tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki mały zakupowy haul. W sumie nie taki mały, bo 300 zł wydaliśmy, ponad 300. Bo w Pepco zapłaciliśmy, nie wiem, 108, 109, jakoś tak. A potem poleciliśmy do Stokrotki po sok, po bułki i po lody. Wiecie co, na lody, na patyku wydałam tyle, że szok. Najtańszy lód, jaki mieliśmy, to był Wojtka Rożek za złoty 50. Krystiana lód był za 6,50. Mój Magnum był za 6 zł i męża, nie wiem, za 4 coś. Boże, wiecie co. Krystian miał Oreo, ja miałam Magnum. Ale takie ceny. Trzeba chyba zrobić miejsce w zamrażalce i iść kupić, nie wiem, w Biedronce albo w Lidlu jakieś takie litrowe, ewentualnie w jakichś takich opakowaniach na patyku, bo powiem Wam, że masakra, żebym ja tyle na lody wydała. To tyle w lodziarni bym zapłaciła. No, chociaż może i w lodziarni drożej. No, powiem Wam, że jestem ciekawa, jakie będą ceny w tym roku. Będzie człowiek od święta tylko w niedzielę chodził na lody po kościółku, jak to się mówi. Dobra. Do zobaczenia. Pa, pa!